Idź do domu, staruszku. Nikogo tu nie interesują twoje graty. Warknął młody szeregowy, wskazując na zardzewiały metal i złożoną flagę w drżących rękach starca. Wokół nich odwiedzający bazę wojskową zerkali z obojętnością, a potem szybko odwracali wzrok. John Harris cofnął się o krok, oddychając powoli. Jego zalane łzami oczy opadły na ziemię, gdy szepnął drżącym głosem: Chciałem tylko zostawić to w dobrych rękach, zanim odejdę. Nie zostało mi wiele czasu. John Harris budzi się o 5:30 rano, tak jak przez ostatnie 50 lat. Nie dlatego, że musi, przeszedł na emeryturę ponad dekadę temu, ale dlatego, że ciało nie zapomina pewnych nawyków. Jego bose stopy dotykają zimnej, skrzypiącej drewnianej podłogi, gdy idzie do małej kuchni, gdzie na zabrudzonym zlewie czeka na niego jedna filiżanka. Dom jest skromny. Kupił go w 1980 roku za pieniądze, które zaoszczędził, pracując w Johnson's Auto Shop w Aberdeen w stanie Maryland po powrocie z Wietnamu. Ściany są puste, z wyjątkiem wyblakłego zdjęcia Marty, jego żony, która zmarła 6 lat temu, i małego drewnianego krucyfiksu, który kiedyś wisiał w salonie. Po kawie John ubiera się w ten sam strój co zawsze, w tym płaszcz, który Marta podarowała mu zimą 1997 roku. W lewej kieszeni tego płaszcza zawsze nosi to samo, złoty medal z czerwoną, białą i niebieską wstążką, teraz już wytartą przez czas i ciągłe dotykanie palcami. To właśnie w tej cichej rutynie coś w Johnie zaczyna się budzić, niepokój, którego nie czuł od lat, jakby wreszcie nadszedł moment, by zrobić coś, co odkładał od miesięcy. Następnego ranka John budzi się wcześniej niż zwykle. Cyfrowy zegar obok jego łóżka wyświetla swoje cyfry w ciemności, ale on nie musi patrzeć. Jego ciało wie, jakoś wie, że dzisiaj jest inaczej. Wstaje powoli, jego stawy bolą od zimna przenikającego przez źle uszczelnione okna. Podchodzi do szafy Marty, nadal tak ją nazywa, nawet po 6 latach, i otwiera dolną szufladę. Jego ręce szukają w ciemności, aż znajdują to, czego szuka. Małe drewniane pudełko, którego nie otwierał od miesięcy. Wewnątrz pudełka, owinięta w pożółkły papier bibułkowy, leży stara amerykańska flaga, wytarta przez czas, ale złożona w idealny trójkąt. John podnosi ją z szacunkiem, jakby trzymał coś świętego. Flaga waży więcej niż powinna jak na kawałek materiału. Niesie ze sobą ciężar wspomnień, które wolałby trzymać ukryte, dławiący upał wietnamskiej dżungli, krzyki rannych braci, okropną ciszę, która zawsze następowała po walce.
John siada na brzegu łóżka i kładzie flagę na kolanach. Prawą ręką dotyka płaszcza wiszącego na pobliskim krześle. Medal jest tam, tak jak przez ostatnie 50 lat. Brązowa gwiazda z literą V za męstwo, rzadkie odznaczenie, o którym nigdy nikomu nie mówił, z wyjątkiem Marty. Śniadanie mija bez smaku. John mechanicznie żuje swój tost. Jego oczy utkwione w złożonej fladze leżącej na kuchennym stole. O 9:00 John zakłada płaszcz, wkłada medal do lewej kieszeni i bierze flagę w ramiona. Jego ręce drżą, nie ze starości, ale z emocji, której nie potrafi nazwać. Droga do Aberdeen Proving Ground zajmuje 40 minut. John nigdy tam nie był, mimo że mieszkał zaledwie kilka mil od bazy. Przez wszystkie te lata trzymał się z daleka, niemal tak, jakby odległy dźwięk ćwiczeń wojskowych mógł obudzić duchy, które trzymał zamknięte. Główna brama stoi wysoko, flankowana przez białe wartownie, gdzie młodzi żołnierze pełnią wartę. Amerykańskie flagi powiewają na jesiennym wietrze, ich liny uderzają o metalowe słupy w hipnotycznym rytmie. John zbliża się powoli, złożona flaga przyciśnięta do jego piersi. Czuje, jak bije mu serce. Dzikie, nierówne bicie bębna odbijające się echem w jego uszach. Dwóch młodych szeregowych, nie starszych niż 22 lat, obserwuje jego podejście, ich ciekawość szybko zmienia się w pogardę. Pierwszy żołnierz, młody mężczyzna z nazwiskiem Mitchell, wyhaftowanym na mundurze, robi krok naprzód. Przepraszam, ser, to jest strefa wojskowa o ograniczonym dostępie. Ma pan zezwolenie na przebywanie tutaj? Dzień dobry. Nazywam się John Harris, mówi John, lekko unosząc flagę i medal. Chciałbym podarować to bazie jako hołd. Jego głos brzmi słabiej niż zamierzał. Mitchell zerka na swojego kolegę, młodego mężczyznę o nazwisku Rodriguez. Wymieniają uśmieszki. Idź do domu, staruszku, nikogo tu nie interesują twoje graty. Zaczyna się zbierać mały tłum, odwiedzający przybywający na wycieczkę po bazie, rodziny wojskowych, kilku żołnierzy. Wszyscy obserwują Johna z mieszanką ciekawości i zażenowania. Zaczynają rozchodzić się szepty. Mitchell podchodzi bliżej, wypinając pierś z młodzieńczym autorytetem. Słuchaj, ser, nie wiem, skąd pan to wziął, ale to nie jest miejsce na żarty. Chce pan mojej rady? Idź do domu, oglądaj filmy w telewizji i przestań zawracać głowę ludziom, którzy mają prawdziwą robotę do wykonania.
John przełyka z trudem. Jego kiedyś spokojne oczy teraz pływają w łzach. Walczy, by je powstrzymać. Po raz pierwszy od 50 lat czuje się mały, pomniejszony, jakby wszystkie te lata, cały ciężar wspomnień, które nosi, nie znaczyły absolutnie nic dla otaczającego go świata. Rodriguez chwyta radio i mówi głośno, celowo. Baza do kontroli. Mamy sytuację przy głównej bramie, zakłócenie porządku publicznego, być może osoba niestabilna psychicznie, potrzebna eskorta do usunięcia. Odpowiedź trzeszczy w radiu, kontrola bazy, zrozumiałem. John czuje, jak uginają mu się nogi. Zimny metal medalu parzy jego spocone palce. Flaga w jego ramionach wydaje się ważyć tonę. Wokół niego twarze się mnożą, niektóre uśmiechnięte, inne po prostu zażenowane sceną. Kobieta w tłumie szepcze do męża. Biedak, pewnie ma Alzheimera. Moja mama też to miała. Zimny, październikowy wiatr hula po dziedzińcu bazy, porywając suche liście, które tańczą wokół stóp Johna. Stoi nieruchomo przez chwilę, która wydaje się wiecznością, flagę ściśniętą do piersi, jak bezużyteczna tarcza przed upokorzeniem, które go otacza. Jego palce instynktownie głaszczą medal w kieszeni. Brązowa gwiazda z literą V za męstwo. 15 czerwca 1969 roku. Prowincja Tay Ninh, Wietnam Południowy. Dzień, w którym uratował 17 mężczyzn ze swojego plutonu podczas zasadzki Wiet Kongu. Dzień, w którym jego porucznik Thomas Patterson spojrzał mu w oczy i powiedział: Harris, właśnie dałeś nam drugą szansę na powrót do domu. John powoli podnosi głowę. Jego oczy przeszukują twarze wokół niego. Młodzi żołnierze śmiejący się, odwiedzający, odwracający wzrok z zażenowaniem, dzieci wskazujące palcami. W odbiciu lustrzanych okien wartowni widzi siebie. Mężczyznę zgiętego przez wiek, w znoszonych ubraniach, trzymającego przedmioty, które wszyscy tutaj postrzegają jako nic więcej niż bezwartościowe relikwie. Sir! Głos Mitchella przecina powietrze jak ostrze. Proszę natychmiast odejść. John mruga powoli, jakby budził się ze snu lub koszmaru. Robi krok w tył, drżąc, gdy próbuje się opanować, chociaż każda jego część chce krzyczeć, aby powiedzieć tym chłopcom, kim naprawdę jest, co zrobił, ile żyć uratował, kiedy oni jeszcze nawet nie byli myślą w głowach swoich rodziców.
Ale John Harris dawno temu nauczył się, że niektórzy mężczyźni noszą swoje bitwy w metalach przypiętych do piersi, a inni noszą je w niewidzialnych bliznach zakopanych głęboko w duszy. Zawsze był tym drugim. Chciałem tylko zostawić to w dobrych rękach, zanim odejdę. Mruczy John. Jego głos tak cichy, że tylko Mitchell, stojący najbliżej, może go usłyszeć. Słowa wiszą w powietrzu jak wyznanie, pożegnanie, ciche świadectwo kogoś, kto wie, że jego czas się kończy i chciał tylko upewnić się, że jego najświętsze wspomnienia znajdą miejsce do godnego spoczynku. Mitchell marszczy brwi. Coś w tonie starca sprawia, że na chwilę się waha. Ale Rodriguez szturcha go łokciem, szepcząc coś o tym, żeby nie pozwolić wariatom przejąć kontroli, i chwila człowieczeństwa zostaje utracona. John odwraca się i odchodzi od bramy powolnymi, ciężkimi krokami, zanim głosy zaczynają cichnąć. Żołnierze wracają do swoich obowiązków. Odwiedzający kontynuują swoją zaplanowaną wycieczkę. Dzieci przechodzą do innych rozrywek. W ciągu zaledwie kilku minut będzie tak, jakby Johna Harrisa nigdy tam nie było. Droga powrotna do domu wydaje się dłuższa niż droga tam. Każdy krok odbija się echem na popękanym chodniku jak młot uderzający w zimną stal. Jego ręce nadal drżą, gdy dociera do domu. John delikatnie kładzie flagę na kuchennym stole, obok zdjęcia Marty. Przez jedną absurdalną chwilę pragnie, żeby była tam, żeby go objąć, żeby powiedzieć mu, że zrobił dobrze, że próbował uhonorować swoich poległych braci jedyną drogą, jaką znał. Ale Marty nie ma, a wraz z nią jedynej osoby na świecie, która naprawdę wiedziała, kim był John Harris. To ona nosiła jego koszmary przez burzliwe noce, która osuszała jego ciche łzy w rocznicę poległych towarzyszy, która nigdy nie zmuszała go do mówienia o wojnie, ale zawsze wiedziała, kiedy wspomnienia wracały, by go nawiedzać. John opada na swój fotel i zamyka oczy. Na zewnątrz świat kręci się dalej, nieświadomy, niewzruszony cichym bólem serca 78-letniego weterana wojennego. Gdy John odpoczywa w swoim fotelu, próbując zapomnieć o upokarzającym poranku, w Aberdeen Proving Ground generał Thomas Patterson kończy wideorozmowę z Pentagonem na temat nowego sprzętu testowego. W wieku 74 lat Patterson nosi ciężar 5 dekad w mundurze. Idzie przez korytarze administracyjne, gdy słyszy głosy dochodzące z pokoju rekreacyjnego żołnierzy, głośny śmiech, szydercze komentarze.
Jako doświadczony dowódca Patterson wie, że młodzi żołnierze czasami potrzebują się wyładować, ale coś w tonie sprawia, że się zatrzymuje. Powinieneś widzieć tego szalonego staruszka, Mitchell mówi do grupy zebranej wokół stołu bilardowego. Pojawił się ze zmiętą flagą i fałszywym medalem, próbując grać bohatera. Takie to żałosne, dodaje Rodriguez, ustawiając swoje uderzenie. Powiedział, że chce to zostawić w dobrych rękach, stary. Prawie mi go było szkoda. Jak on się nazywał? Pyta inny żołnierz. John coś tam. Harris chyba, John Harris. Nazwisko odbija się echem w umyśle Pattersona jak wystrzał armatni. 52 lata znikają w jednej chwili, a on wraca do dławiącej dżungli Tay Ninh w Wietnamie, prowadząc 18-osobowy pluton na misję rozpoznawczą, która zamieniła się w najgorszy koszmar ich życia. Zasadzka Wietkongu nadeszła znikąd, tuż przy błotnistym zakręcie rzeki. Ogień z AK-47 lał się ze wszystkich stron, zamieniając bujny las w piekło kul i krzyków. Patterson widział, jak trzech jego ludzi padło w ciągu kilku sekund. Krew mieszała się z czerwoną dżunglową błotą. Byli uwięzieni, bez wyjścia. Aż John Harris, chudy młody szeregowy, zrobił coś, czego Patterson nadal nie potrafi w pełni wyjaśnić. Harris chwycił M60 od rannego towarzysza i szarżował prosto w ogień wroga. Po prostu wstał i szedł w stronę pewnej śmierci, wypuszczając precyzyjne serie, które zmusiły Wietkong do odwrotu na tyle długo, by pluton mógł się przegrupować. Przez kilka minut Harris utrzymywał odsłoniętą pozycję pod intensywnym ogniem, pozwalając na ewakuację rannych i skuteczną kontratak reszty jednostki. Kiedy bitwa się skończyła, 17 mężczyzn żyło, ponieważ jeden młody żołnierz zdecydował się zaryzykować wszystko, zamiast patrzeć, jak umierają jego bracia. Patterson nigdy nie zapomniał tych zdecydowanych oczu, tego niesamowitego spokoju pod presją, tej cichej odwagi, która nie potrzebowała słów. Harris otrzymał brązową gwiazdę z literą W za męstwo 3 miesiące później na cichej ceremonii w bazie w Tay Ninh. Nie wygłosił żadnej przemowy, po prostu wziął medal, skinął raz na podziękowanie i wrócił do swojego namiotu. To był ostatni raz, kiedy Patterson go widział. Po wojnie Patterson pozostał w wojsku, awansując na generała. Harris po prostu zniknął. Wrócił do domu, prowadził ciche, cywilne życie, niosąc swoje wspomnienia i blizny z dala od jakichkolwiek świateł, reflektorów czy ceremonii.
Aż do dzisiaj. Aż do tego ranka, kiedy człowiek, który uratował życie Pattersona, został wyśmiany przez żołnierzy, którzy nie mają pojęcia, czym jest prawdziwa ofiara. Mitchell, Rodriguez, głos generała przecina powietrze jak ostrze. Do mojego biura, natychmiast. Dwaj żołnierze niemalże sprintują, ich twarze blade ze strachu. Czy macie pojęcie, kogo właśnie znieważyliście? Mitchell i Rodriguez wymieniają nerwowe spojrzenia. Sir, myśleliśmy, że to tylko jakiś zdezorientowany stary. John Harris, Patterson przerywa, uratował 17 amerykańskich żyć w Wietnamie, w tym moje. Jest prawdziwym bohaterem wojennym. Cisza jest ogłuszająca. Patterson podchodzi do okna, wpatrując się w bramę, gdzie zaledwie kilka godzin wcześniej jeden z najodważniejszych ludzi, jakich kiedykolwiek znał, był traktowany jak śmieć. Macie mi teraz podać jego adres, a potem lepiej się módlcie, żeby nie było za późno, aby naprawić to najgorsze przejawy braku szacunku, jakie widziałem przez 50 lat służby wojskowej. Patterson podnosi słuchawkę. Są telefony do wykonania, 56 lat dług do spłacenia, a John Harris otrzyma uznanie, na które zasługuje, nawet jeśli będzie to ostatnia rzecz, jaką Patterson zrobi w mundurze. Jest godzina 16, kiedy John słyszy ryk silników zbliżających się do jego domu. Przez okno salonu widzi coś, co sprawia, że mruga kilka razy, zastanawiając się, czy śni. Dwa oficjalne pojazdy wojskowe zatrzymujące się przed jego domem, Humvee i czarny SUV z insygniami Armii Stanów Zjednoczonych. Dzwonek do drzwi. John idzie do drzwi niepewnymi krokami i otwiera je. Stoi tam generał Thomas Patterson w pełnym mundurze galowym, w towarzystwie trzech oficerów. Za nimi Mitchell i Rodriguez stoją sztywno na baczność, ich twarze wyraźnie zawstydzone. John rozpoznaje go natychmiast, nawet po tylu dekadach. Twarz się zmieniła, teraz naznaczona wiekiem, włosy stały się białe, a mundur pokryty dziesięcioleciami rank. Ale niemożliwe jest zapomnieć człowieka, którego uratował, gdy czekali na ewakuację. Tommy. Głos Johna wydobywa się jako niedowierzający szept. John Harris, mówi Patterson, jego głos drży z emocji. Obaj mężczyźni patrzą sobie w oczy w chwili, która zamraża czas. 52 lata rozpływają się.
Są z powrotem w tej wilgotnej dżungli, dwaj młodzi mężczyźni, którzy nauczyli się prawdziwego znaczenia braterstwa pod ogniem wroga. Patterson kłania się w głębokim, pełnym szacunku ukłonie. Wybacz mi, Johnie, wybacz tym ludziom. Wskazuje na Mitchella i Rodrigueza. Nie wiedzieli, kim jesteś, ale ja wiem. Generale Patterson, John instynktownie prostuje ramiona, stara wojskowa postawa wraca po latach snu. Sir. Nie, Johnie, nie dzisiaj. Dzisiaj to ty zasługujesz na zaszczyty. Patterson zwraca się do towarzyszących mu oficerów i daje sygnał. Oni stają w ceremonialnej formacji na małym trawniku przed domem Johna. Sąsiedzi zaczynają wychodzić ze swoich domów, zwabieni widokiem niezwykłej obecności wojskowej na ich ulicy. John wraca do domu i wraca ze złożoną flagą i medalem. Jego ręce już nie drżą. W jego ruchach jest spokój, jakby w końcu odnalazł spokój, którego szukał przez wszystkie te lata. Sir, mówi John, podając flagę i medal Pattersonowi, chciałbym przekazać je bazie, aby przyszłe pokolenia pamiętały, że wolność ma swoją cenę. Patterson odbiera je z ceremonialnym szacunkiem, ale potem delikatnie kładzie je z powrotem w ręce Johna. Pozwól, że coś zasugeruję. Patterson zwraca się do Mitchella i Rodrigueza, nadal stojących na baczność. Żołnierze, naprzód! Dwaj młodzi mężczyźni podchodzą niepewnie, zatrzymując się tuż przed Johnem. Ich twarze ukazują mieszankę wstydu i rosnącego szacunku, emocji, które dopiero zaczynają się w nich osadzać. Ten człowiek uratował życie, Patterson mówi stanowczo. Dzisiaj oddajemy mu szacunek, który czas próbował zatrzeć, a wy będziecie pierwsi, którzy nauczą się lekcji, która będzie towarzyszyć wam przez całą resztę waszej kariery wojskowej. Nigdy nie lekceważcie kogoś, kogo nie znacie w pełni. Mitchell robi krok naprzód, zdejmując czapkę. Sir, sierżancie Harrisie, sir, proszę o wybaczenie. Nie mieliśmy prawa traktować pana w ten sposób. Rodriguez również robi krok naprzód. Jego młode oczy błyszczą prawdziwą skruchą. Sir, nie wiedzieliśmy. Proszę wybaczyć naszą ignorancję. John przez długą chwilę obserwuje dwóch młodych mężczyzn. W nich widzi twarze żołnierzy, których kiedyś prowadził, młodych mężczyzn, którzy nadal musieli się nauczyć, że prawdziwa siła nie leży w arogancji, ale w pokorze przyznania się do błędu.
Żołnierze, John mówi cicho, jego głos niosący cichy autorytet kogoś, kto widział piekło i wrócił, zrobiliście to, co uważaliście za słuszne. To ma większe znaczenie, niż wiecie. Ale zawsze pamiętajcie, każdy człowiek nosi niewidzialne blizny. Nigdy nie wiecie, jakie bitwy ktoś stoczył. Generał Patterson robi krok naprzód. Jego głos unosi się nad cichą ulicą, teraz otoczoną ciekawskimi sąsiadami. Johnny Harrisi, w imieniu pierwszego batalionu piątej piechoty, w imieniu mężczyzn, którzy mogli ponownie zobaczyć swoje rodziny dzięki twojej odwadze i każdego amerykańskiego żołnierza, który kiedykolwiek służył z honorem, zapraszam cię, abyś był naszym gościem honorowym na przyszłotygodniowej ceremonii Dnia Weteranów. John powoli kiwa głową, mały, ale szczery uśmiech pojawia się na jego twarzy po raz pierwszy od lat. To byłby zaszczyt, generale. W następnym tygodniu John Harris wchodzi na główną scenę ceremonii Dnia Weteranów w Aberdeen Proving Ground. Ma na sobie swój najlepszy garnitur, ten sam, w którym ożenił się z Martą, i niesie flagę, którą trzymał przez 52 lata. Na widowni setki żołnierzy, weteranów i rodzin wstają w owacji na stojąco. Mitchell i Rodriguez siedzą w pierwszym rzędzie, ich mundury nieskazitelne, ich wyrazy twarzy zmienione przez lekcję, której nigdy nie zapomną. John podchodzi do mikrofonu. Dzisiaj oddaję tę flagę i medal. Nie jako John Harris, ale w imieniu braci, których nie mogłem uratować. I za każdego żołnierza, aktywnego czy nie, który nosi swoje bitwy w ciszy. Wręcza flagę generałowi Pattersonowi, który przyjmuje ją z pełnymi honorami wojskowymi. Na zewnątrz pierwszy zimowy śnieg zaczyna padać nad Maryland. Tej zimy John Harris wreszcie znalazł spokój, wiedząc, że jego lata milczenia w końcu znalazły głos. Jeśli podobała Ci się ta historia, kliknij lubię to i zasubskrybuj kanał, ponieważ jutro mam dla Ciebie kolejną historię.